Mutter, ich hole jetzt die Kühe.
Ja, dann geh. Musst du dann wieder über die Grenze?
Leider.
Es ist wirklich unglaublich, was sie mit uns gemacht haben. Zuerst habe ich meine zwei Söhne verloren und jetzt haben wir noch eine Grenze mitten im Dorf.
Wir hatten einfach Pech, dass sie die Grenze genau über unser Dorf gezogen haben. Jetzt liegen unsere Felder in Polen. Naja, immerhin dürfen wir sie noch benutzen.
Wie sollen wir jetzt leben? Jeden Tag 10-mal über die Grenze. Ich kann dir nicht mehr helfen. Ich bin zu alt und Josel ist nicht da. Du lieber Gott, hilf uns bitte.
Mutter, das kriegen wir schon hin.
Byliśmy świadkami rozmowy, jaka mogła mieć miejsce tu na Górnym Śląsku 100 lat temu. O tych wydarzeniach oraz konsekwencjach chcielibyśmy Państwu teraz opowiedzieć. O wojnę powszechną za wolność ludów prosimy Cię, Panie. O broń i orły narodowe prosimy Cię, Panie. O śmierć szczęśliwą na polu bitwy prosimy Cię, Panie. O grób dla kości naszych w ziemi naszej prosimy Cię, Panie. O niepodległość, całość i wolność ojczyzny naszej prosimy Cię, Panie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Gdy Adam Mickiewicz pisał te słowa, był krótko po doświadczeniach powstania listopadowego, czyli wojny polsko-rosyjskiej, można by powiedzieć, po doświadczeniach rezurekcji kościuszkowskiej. I już wtedy zdawał sobie sprawę, że żeby Polska powstała, potrzebna jest wielka wojna, taka, jakiej był świadkiem. W 1815 roku zakończył się Kongres Wiedeński, który stworzył nowy ład światowy po właśnie wojnach napoleońskich. I faktycznie można powiedzieć, Adam Mickiewicz miał rację, bo ani późniejsze powstanie styczniowe w 1863, ani Uchwały parlamentu frankfurckiego z 1848 roku, w którym Niemcy zdecydowali się, że ich największym celem będzie odtworzenie państwa polskiego na fali tej demokratyzacji wiosny ludów, nie doprowadziły do powstania państwa polskiego. Dopiero właśnie Wielka Wojna, a więc pierwsza wojna światowa, była tą okazją, żeby stworzyć państwo polskie. I po zakończeniu tej wojny nadarzyła się ta okazja. Pytanie brzmiało oczywiście, jaka Polska ma powstać, o jakim ustroju i w jakich granicach.
Wśród znacznej części polskich polityków, działaczy politycznych, nie tylko na Górnym Śląsku, również na obszarze zaborów, no głównie oczywiście chodzi o narodową demokrację, dominowało to spojrzenie, że należy szukać wspólnoty etnicznej, a więc niekoniecznie trzymać się ściśle granic, które Polska miała w XVIII wieku, tylko budować te granice zgodnie z tym nowym modelem państwowym, którym był model państwa narodowego. Jeżeli państwa narodowego, no to poza granicami zaborów była również ludność polska, która w tym państwie się powinna znaleźć. I to był główny motyw, jak mówię, jeszcze znacznie przed konferencją pokojową. Oczywiście, jeżeli się nad tym głębiej zastanowić, to akurat jeżeli chodzi o Górny Śląsk, ten motyw mocno był związany również z kwestiami gospodarczymi, no bo atrakcyjność Górnego Śląska, szczególnie jego wschodniej części, tej przemysłowej, była bardzo duża dla takiego państwa, jakim była Polska. Bez tego potencjału trudno było sobie wyobrazić rozwój przemysłowy przede wszystkim Rzeczypospolitej.
Po ponad 100 latach od Kongresu Wiedeńskiego nadarzyła się okazja stworzenia nowego porządku. Ten porządek nazywany jest porządkiem wersalskim, ponieważ właśnie w traktacie pokojowym, w traktacie wersalskim zawarły się te najważniejsze postanowienia. Pojawiają się zupełnie nowe państwa, w zupełnie nowej formie, w nowych ustrojach. Polska, pojawiają się Królestwo Węgier, Królestwo Serbów, Chorwatów i Słoweńców. Pojawia się Estonia, Łotwa, Litwa, jak i bardzo wiele innych jeszcze państw, Republika Weimarska, Republika Austriacka. Ale też pojawia się temat Górnego Śląska w tym traktacie, w artykule 88. Dokładnie pojawia się wielkie novum. Otóż należy zapytać mieszkańców, w którym chcą żyć państwie. I tam w artykule 88 znajdziemy właśnie przyczynę późniejszych wydarzeń na Górnym Śląsku, a więc opis obszaru, na którym miał odbyć się plebiscyt i zasadę samostanowienia społeczeństwa, że ludzie sami mieli dokonać wyboru, czy chcą żyć w nowo powstałym państwie, jakim była Rzeczpospolita, czy w nowo powstałej Rzeszy Niemieckiej, czy właściwie Republice Weimarskiej.
In meinen Augen war das wirklich ein Fortschritt, und ein Sieg der Demokratie, weil die Menschen in dem umstrittenen Gebiet, die durften frei entscheiden, zu welchem Staat sie gehören wollen oder auch nicht wollen. Und darüber haben nicht entschieden irgendwelche Konferenzen der Weltmächte und Politiker, sondern einfach die Menschen vor Ort durften jetzt in unserem Gebiet zum ersten Mal entscheiden, bei welchem Gebiet, bei welchem Staat sie weiterleben wollen.
Plebiscyt był wielkim novum, można by powiedzieć, ponieważ nigdy wcześniej w historii nie proponowano mieszkańcom wyboru, gdzie chcą mieszkać, w jakim państwie, i to na zasadach demokratycznych. Więc wcześniej z reguły jakaś wojna była i ludzie zmieniali swoją przynależność państwową, wbrew właściwie swojej woli. Pojawia się też pytanie, jak zorganizować taki plebiscyt. W artykule 88 Traktatu Wersalskiego wskazano obszar, na jaki on się ma odbywać, mniej więcej zasady jego przeprowadzenia, natomiast szczegóły miały zostać tutaj na miejscu ustalone. I tutaj wchodzi w grę międzysojusznicza komisja aliantów, czyli państw zwycięskich, w skład której wchodzili przedstawiciele Francji, mocarstwa zwycięskiego wojny, z generałem Lerondem na czele, zresztą on był przewodniczącym tejże komisji, ponadto przedstawiciele Włoch i Anglii. I ta komisja przybywa do Opola w 1920 roku, a dokładnie rzecz biorąc już w lutym, na teren, na którym już wycofały się wojska niemieckie, siły porządkowe, służb takich jak Grenzschutzu. I cała władza została przejęta właśnie przez tą komisję, która też ustaliła szczegóły i zasady przeprowadzenia plebiscytu.
Pozycja Francji w latach 20. była bliska takiej hegemonialnej pozycji, więc no tutaj w Komisji Międzysojuszniczej te stosunki były identyczne. A bliskość jak gdyby interesów francusko-polskich była też oczywista. Ona wynikała z układu sił, który był po I wojnie światowej.
Jak zwykle w życiu diabeł tkwi w szczegółach, więc wiele zależało od tego, kto będzie uprawniony do głosowania i na jakim obszarze. Te decyzje zostały podjęte przez samą komisję. Bardzo ważnym elementem było stworzenie pewnych struktur, bo każde z zainteresowanych stron stworzyły swoje komisariaty plebiscytowe. One miały swoje oddziały powiatowe, gminne i tutaj ruszyła cała machina przygotowująca propagandę, byśmy powiedzieli dzisiaj, plebiscytową. Była to jedna z najnowocześniejszych akcji propagandowych przed wyborami, jakie sobie można wyobrazić. Użyto wszystkie możliwe środki, jakie były dostępne. Były to ulotki, karykatury, Artykuły w czasopismach, więc ta cała wojna medialna, byśmy dzisiaj powiedzieli. Ale też bardzo ważnym elementem było wykorzystanie Kościoła. Trzeba obiektywnie przyznać, że Wojciech Korfanty, który stał na czele polskiego komisariatu, był niezwykle sprawnym politykiem i zdał sobie sprawę, że na obszarze, gdzie mieszka wielu wyznawców religii katolickiej, to jest ta grupa, do której należy się zwrócić. Niewątpliwie był to pewien istotny element tejże propagandy plebiscytowej.
Du, wir hatten in der Kirche heute einen neuen Pfarrer.
Und?
Der hat eine Predigt gehalten. Und er hat gesagt, dass wir für Polen stimmen sollten.
Tatsächlich. Hat er auch gesagt, warum wir das machen sollen?
Ja. Ja, das hat er. Er hat gesagt, dass Polen in allen Belangen besser aufgestellt ist als Deutschland. Und zwar wird es uns in Polen viele Male besser gehen als hier in Deutschland, weil Polen viele Male besser aufgestellt ist in allen Belangen. Und die Kirche ist da auch sehr hoch geschätzt und wir werden also viel näher an Gott sein.
Wirklich?
Ja, das hat er so gesagt.
Ich glaube nicht, dass es dort besser sein wird. Wir müssen auf jeden Fall für Deutschland stimmen, sonst wachen wir eines Tages noch in Polen auf, wenn das hier so weitergeht.
Ja, klar stimmen wir für Deutschland, aber dein Bruder, der Alfred, seine Jutta spricht diese schlesische Sprache. Und wenn die jetzt noch in der Kirche sowas erzählen, ich weiß nicht, dann glauben doch sowieso alle Leute dran, oder nicht?
Cała gra toczyła się o tych, którzy byli niezdecydowani, którzy nie wiedzieli. Mieli za sobą tradycję mieszkania w państwie, znaczy życia w państwie niemieckim przed I wojną światową, nie najgorszą, tak? Ale z drugiej strony pamiętajmy też, że była to w większości, jeżeli mówimy o tych mówiących po polsku, ludność plebejska i mogła mieć, biorąc pod uwagę, że to były te niższe warstwy jednak społeczeństwa, pewne przekonanie co do tego, że ich kariery życiowe o wiele lepiej się potoczą w państwie, w którym ta kariera zostanie otwarta. Poza tym oferta ze strony polskiej była dość atrakcyjna. Państwa sprawiedliwego, dobrze, ona nie mogła być skonfrontowana z rzeczywistością, bo niemiecka mogła być, tak? Jeżeli po stronie niemieckiej mówiono, że to będzie państwo demokratyczne i to będzie państwo oparte na pilnowaniu interesów robotniczych, bo tutaj, jeżeli chodzi o okręg przemysłowy, no mniej więcej o to chodziło, no to powiedzmy sobie szczerze, w Po doświadczeniach I wojny światowej, bo może mniej tych sprzed wojny, gdzie Niemcy rzeczywiście mieli dobry zakres ubezpieczeń społecznych, warunki pracy i tak dalej, ale w czasie I wojny światowej to wszystko zniknęło. Pieniądze straciły wartość, ludzie nie mieli pracy, zaopatrzenie było do niczego, to wszystko było na karb strony niemieckiej. Więc ta nadzieja na to, że po stronie polskiej będzie lepiej, na pewno motywowała do takiego głosowania również, oprócz tych czynników czysto etnicznych. I ona wpływała na te głosy tutaj w okręgu przemysłowym i w tej części, która wschodnim Górnego Śląska, która była bliska granicy polskiej.
Und auch die deutsche Seite hat jetzt nicht argumentiert, ihr seid Deutsche, deswegen müsst ihr für Deutschland stimmen, sondern auch eher sozial, kulturell und zwar auch wirtschaftlich. Ihr seid die Mutter Schlesien, Heilige Hedwig, also diese kulturelle Zugehörigkeit, die Zugehörigkeit zu deutschen Heimat, zu deutschen Schlesien auf der kulturellen Ebene, nicht unbedingt sprachlich. Und diese Linie verfolgte vor allem die Zentrumspartei unter einem sehr, sehr klugen Ratiborer Pfarrer, Karl Ulitzka, dem Deutschland oder Preußen eigentlich weitgehend zu verdanken hatte, dass man, wie erwähnt, etwa 40% der Polnischsprachigen davon überzeugen konnte, dass ihre ideelle Heimat in Preußen, in Deutschland liegt und nicht in Polen.
Sam plebiscyt przeprowadzono w niedzielę 20 marca 1921 roku. Stąd też już wkrótce pojawiły się oficjalne wyniki plebiscytu. Spośród uprawnionych do głosowania wzięło udział 1 190 000 uprawnionych, ponad zresztą, co stanowiło 98% uprawnionych. Był to naprawdę wielki sukces demokracji. Otóż w ramach tego głosowania 40,3% osób opowiedziało się za przynależnością obszaru plebiscytowego do Polski, z kolei 59,7% za przynależnością tego obszaru do Republiki Weimarskiej. Każda ze stron oczywiście ogłosiła, że wygrała tenże plebiscyt. Nawet Korfanty dzień później w swoich gazetach ogłosił to jako wielkie zwycięstwo. Oczywiście jest kwestia, jak liczyć te głosy, czy według powiatów, czy według gmin. Przy różnych konstelacjach można by dojść do różnych tak naprawdę wyników i rezultatów. Z kolei po takim wyniku pojawiło się kilka propozycji podziału Górnego Śląska. Tak można powiedzieć, że były cztery koncepcje. Koncepcja Korfantego z jego linią Korfantego, koncepcja generała Leronda, która niewiele odbiegała, Potem pojawia się koncepcja tak zwanej linii Percivala i de Marinsa, która pokazywała już o wiele mniejszy obszar, który miała dostać Polska. No i oczywiście koncepcja niemiecka, która zakładała, że całość powinna być przedmiotem właśnie przeniesienia do jednego czy drugiego państwa. W takiej sytuacji i wobec tej niepewności, jeszcze przed negocjacjami w Paryżu na temat wyznaczenia granicy, generał Le Rond, chcąc właśnie odgrywać istotną rolę, zdecydował z Korfantym, że trzeba będzie przeprowadzić zbrojne powstanie w celu wymuszenia przesunięcia tejże granicy, co miało o tyle ważne znaczenie, że okręg przemysłowy był tym oczkiem w głowie zainteresowanych stron.
Strona polska od mniej więcej, jakbyśmy zostawili na uboczu pierwsze powstanie śląskie, które ma trochę inną genezę, strona polska od 1920 roku przygotowywała się na możliwość nie tyle powstania jako powstania, ile akcji zbrojnej, która albo miała pomóc, gdyby Niemcy nie zaakceptowali wyników plebiscytu, w każdym razie akcji zbrojnej. To nie było tak, że to powstanie było zdeterminowane. Przygotowywano po prostu konspirację na sposób wojskowy, która miała tego typu akcję móc ewentualnie przeprowadzić i przygotowywano ją razem z Wojskiem Polskim, z dowództwem Wojska Polskiego za pełną zgodą Ministerstwa Spraw Wojskowych. Za to od tego jest oczywiście pewien krok dalej do wywołania samego powstania. Wywołanie samego powstania, czyli uruchomienie tej przygotowywanej akcji, było efektem tego, o czym powiedzieliśmy przed chwilą. To znaczy tego, że Korfanty zrozumiał, że bez nacisku na sojuszników nie będzie w stanie przeforsować własnej koncepcji, czyli tej linii, którą potem nazwano linią Korfantego. Przekonał do tego też premiera rządu, Wincentego Witosa. No i to jest geneza bezpośrednio wybuchu powstania. Tak? To znaczy ta cała konspiracja powstańcza, włącznie z tymi oddziałami tak zwanego Dowództwa Obrony Plebiscytu, które były po stronie polskiej i z magazynami wojskowymi, które przygotowano, została uruchomiona na początku maja.
Co tam szkryflosz, synek?
A nic no, kartkę piszę.
Do Lipsty?
Nie, do Warszawy, do mamy, bo ja z Warszawy jestem.
Aha, no moja matula też se martwi. Ja z moją babą Jutą my se przekludzili na Katowice, bo Korfanty powiedział, co do nam po krowie, a teraz muszę sam z gewerą lotać.
Jakoś to będzie.
Mamy dane dotyczące tych przygotowań, to znaczy dane polegające na tym, że to dowództwo obrony plebiscytu, którego siedziba znajdowała się w Sosnowcu, czyli zaraz za granicą, przygotowywało konspirację wojskową zarówno na terenie Górnego Śląska w postaci klasycznej konspiracji, jak i miało obozy szkoleniowe i magazyny po stronie polskiej, w Czechowicach, w Częstochowie, w Oświęcimiu, w Sosnowcu. One zostały uruchomione w tym. To nie były magazyny Wojska Polskiego, była taka specjalna organizacja, która po prostu przejmowała ze strony polskiej to uzbrojenie i dawała je powstańcom.
Musst du gehen?
Ja, ich muss gehen. Siehst du nicht, was hier los ist? Die Polen wollen uns alles wegnehmen. Das ist wie im Krieg.
Wir haben hier so friedlich gelebt. Und jetzt, der Nachbar wird zum Feind.
Das geht vorbei, glaub mir. Das Volk hat sich für Deutschland entschieden. Wir haben doch gewählt. Wozu das Ganze, wenn es nicht zählt?
Pass auf dich auf.
Leb wohl.
Obszar plebiscytowy był obszarem zdemilitaryzowanym, to znaczy nie stacjonowały tutaj ani wojska niemieckie, ani siły policyjne niemieckie. Jedynie międzysojusznicze wojska miały zagwarantować porządek na tym obszarze. Niestety wojska francuskie przyjęły postawę propolską, a ludności proniemieckiej, która optowała za pozostaniem Górnego Śląska w Republice Weimarskiej, nie pozostało nic innego, jak zorganizować się samemu w samoobronie.
England hat tatsächlich Deutschland in dieser Zeitperiode Mai, Juni 1921 unterstützt, in dem Sinne, dass Lloyd George, der englische Premier, sagte, ja, wir machen hier Fair Play, also wenn die Polen hier, wenn die Grenze nach Polen offen ist, wenn die oberschlesische Grenze, oberschlesisch-polnische Grenze offen ist, dann dürfen wir den Deutschen auch nicht verhindern, dass sie hier ihre freiwilligen Verbände schicken. Und wir lassen das so und schauen, was draus wird. Englische Strategie gegenüber dem europäischen Festland ist, dass auf dem europäischen Festland eine sogenannte, auf Englisch oder auf Englisch gesagt, Balance of Power herrschen soll. Das heißt, ja, Gleichgewicht der Kräfte.
Pod naciskiem opinii międzynarodowej, ale też polskiego rządu, zakończono powstanie zawieszeniem broni 5 Lipca 1921 roku zapanował pokój na Górnym Śląsku, na całym obszarze plebiscytowym. Oddziały zbrojne każdej ze stron zostały wycofane, natomiast alianci przejęli władzę na tym obszarze. O dokładnym przebiegu granicy pomiędzy Republiką Weimarską a Rzeczpospolitą mieli zdecydować już dyplomaci. Oczywiście, że Rada Ambasadorów delegowała te zadanie do Ligi Narodów, czyli taki ONZ ówczesnego czasu. Tam pojawiała się odpowiednia komisja, która przygotowała taki projekt. Ten projekt rozstrzygnięcia został przyjęty przez Radę Ambasadorów i 20 października 1921 roku ogłoszono projekt przebiegu granicy. Projekt, który został wypracowany tak naprawdę dyplomatycznie.
Dzisiaj, jeżeli się na to patrzy, to oczywiście trudno sobie wyobrazić, żeby ktokolwiek był zadowolony. Tak? To tego się nie dało zrobić po prostu. No, wytyczenie linii granicznej takiej, w której Niemcy byliby po jednej stronie, a Polacy po drugiej, no po prostu było niemożliwe. Więc dokonano kompromisu pod kontrolą sojuszników, kompromisu, który obydwie strony nie zadowalał. Linia graniczna była daleka od linii Korfantego, czyli tych polskich oczekiwań, ale była za daleko według Niemców, dlatego że zajmowała tereny głównie miejskie w Górnośląskim Okręgu Przemysłowym, a te miasta głosowały za Niemcami. Tam była duża część ludności niemieckiej, która pozostała po drugiej stronie. No to wszystko musiało, już nie mówiąc o tym, o karykaturalności tej granicy, nie chcę tutaj przypominać wszystkich tych wydarzeń związanych z tramwajami przejeżdżającymi przez granicę, czy dziećmi chodzącymi do szkół z jednej strony granicy na drugą. Oczywiście to z czasem wyprostowano. Też karty cyrkulacyjne też spowodowały, że to nie była aż taka wielka przeszkoda, ale na początku wyglądało to, tak jak powiedziałem, karykaturalnie.
Nastąpił później okres już negocjacji pomiędzy Polską a Niemcami, który zakończył się m.in. zawarciem 15 maja 1922 roku tzw. Konwencji Genewskiej. I tu pojawia się kolejne novum, bo to jest pierwszy taki akt obszerny międzynarodowy, który mówi o prawach ochrony mniejszości narodowych, zarówno Polaków mieszkających w Niemczech, jak i też Niemców, którzy zostali w Polsce.
Ja, und man hat in dieser Genfer Konvention über Oberschlesien alles ja, sehr detailliert beschrieben, wie dieses Abstimmungsgebiet nach der Teilung funktionieren soll. Und es tatsächlich hat's tatsächlich funktioniert, zumindest wirtschaftlich. Das war die eine Seite der Medaille und die zweite Sache, die Minderheitenfragen. Und das hat auch in den ersten Jahren hat Hat der Minderheitenschutz auch noch funktioniert bis etwa 1930. Das wäre jetzt persönlich mein Wunsch, dass man in Polen dann in der Zukunft über diese Sachen ganz nüchtern sprechen kann, dass man nicht mehr mit dem nationalen Pathos und an die Sache herangeht und dass man auch anerkennt, dass auch die andere Seite, dass das auch einheimische Oberschlesier waren, die jetzt bei der Abstimmung mit 60% für Deutschland abgestimmt haben und dann auch einheimische Oberschlesier waren, die dann zum Teil in den Reihen der Freikorps gekämpft haben. Und dass die Belege liegen da, die muss man nur wahrnehmen.
Konsekwencje tej granicy były dalekosiężne. Polsce przypadły 53 z 67 kopalń węgla kamiennego, 9 z 10 złóż węgla kamiennego, 11 z 16 hut cynku i ołowiu, 5 z 8 hut stali. Z około 279 tysięcy robotników przemysłowych pozostało po stronie zachodniej Górnego Śląska, a więc po tej niemieckiej zaledwie 78 tysięcy. Powstanie granicy miało swoje konsekwencje nie tylko dla Niemiec, ale również dla Polski, ponieważ głównie z Górnego Śląska czerpano stal, ołów i inne surowce do odbudowy państwa polskiego.
Habt ihr schon gehört? Habt ihr schon gehört? Bei den Steinern sind neue Leute eingezogen. Ja, die sind aus Katowice gekommen. Die sind da weggelaufen.
Weil da jetzt Polen ist.
Und die ziehen jetzt zu uns. Das ist unglaublich.
Unglaublich.
Also wirklich.
Wirklich.
Mhm.